Bo nie wiedziałem, że aż taką popularność razem z Justyną tam robimy. No i co jeszcze miałem mówić? No, dużo rzeczy miałem mówić, ale jakoś tak plany były do mówienia duże, a wychodzi tak jak zawsze. Dobra, to już mówię. Przede wszystkim te moje jest zajebiste. Jechałem do Skarżyska. Pierwszy raz miałem okazję jechać płatną autostradą A2. Ja od strony Świecka jakoś tam przekraczałem. Nie wiedziałem, jak wiecie, jak tam się zachować i tak dalej. Najpierw czytałem, że trzeba mieć aplikację, już teraz wyleciała mi z głowy, jak ona się nazywa. Dalej, no dobra, przejechałem 3 bramki, jakieś... Trzeba było zapłacić kartą płatniczą i tak dalej, wszystko elegancko. Jechałem pierwszy raz przed Nowym Rokiem, a wracałem po Nowym Roku. No i teraz byłem drugi raz. Wszystko poszło płynnie, elegancko. Zdziwiony byłem, że dwie następne bramki, które były, albo dwie pierwsze, zależy od której strony jechałem, od strony Warszawy. Tam nie było żadnej obsługi, tylko po prostu trzeba było przelecieć. No i jak wracałem, tydzień temu, ponad tydzień, troszeczkę ponad tydzień temu, widzę, że za mną jedzie jakieś służby drogowe, jakieś tam, wiecie, Inspekcja Transportu Drogowego, o, to się tak nazywa teraz fachowo. No i kurde, no jadą za mną, wyprzedzili mnie, wrócili, wyprzedzili znowu. No i sygnały jakieś dali, że świetne, że jedź za mną, jedź tam się tam gdzieś zatrzymaj. Ja mówię, no dobra, no coś się przyczepili, może papiery jakieś muszą sprawdzić i tak dalej, bo wiem, że uprawnienia mają takie same jak te wszystkie służby policyjne, drogowe i tak dalej. Dobra, no to, a wiem, że mam czyste konto na ten temat, w tym temacie, przepraszam. No zjechałem, wyszły takie dwie kobitki i się pytają, czy ja mam opłacony przejazd przez bramki te autostradowe. A ja mówię, ja nie wiem, ja opłacałem, nie? No ale bo pan jechał teraz i pan, czy ma pan aplikację do opłaty i tak dalej. Ja mówię, że ja nie mam, nie? No i ten, o to niedobrze, będzie mandat. Naprawdę? <laughs> Ale jaki mandat? Ja mówię, jechałem tutaj już, słuchajcie, 3 razy, przekraczałem te bramki i żadnej tam przygody nie miałem typu zatrzymanie i tak dalej. Nie, że 500 złotych mandatu będzie, ale babki były kulturalne, ja też byłem kulturalny bardzo, nie było żadnej tam akcji, wiecie, z darciem twarzy i tak dalej. No i ten, i one poszły sprawdzić mnie, O, co tam, pszczały jakieś. Poszły mnie sprawdzić, że rzeczywiście bramki mi nie odczytały, bo dla niewtajemniczonych ja jechałem samochodem na holenderskich numerach. No i dowaliłyby 500 zł, kurde, nieźle, nie? Za to, że... Nie wiem za co. Że 3 razy opłaciłem, a 2 razy nie. No bez sensu, nie? Jakby wiedział, jakby, słuchajcie, co mnie troszkę wkurzyło, a nawet bardzo, że przejeżdżają, no osoby, które tam są z tych rejonów, które jeździły A2, to wiedzą, o co chodzi. Są te 3 bramki, gdzie się opłaca u jakichś tam pracowników, a później są 2 bramki, gdzie się nie opłaca i nie ma żadnej tablicy informacyjnej, że należy mieć aplikację albo iść wykup gdzieś tam w Orlenie śmiesznym bilet przejazdowy. No ale dobra. Dałem państwu zarobić holenderscy, <laughs> pół polskiemu, przepraszam. Przecież w końcu w Holandii pracuję. I będę pracował. Jestem na bezrobotnym. <laughs> Nie, ubrechtałem się troszeczkę i się trochę wkurzyłem, nie? Tak mnie właśnie z buta państwo polskie potraktowało. To jest taki pierwszy mój mandat, kurde, nie za wykroczenie drogowe, tylko za wykroczenie jakieś dziwne, w ogóle absolutnie nieistotne. No i to jeszcze taki, kurwa, mandat, jakbym chyba teraz się płaci za przekroczenie prędkości o 50 km na godzinę w terenie zabudowanym 500 zł, nie? Jakoś tak jest chyba. A ja naprawdę staram się jeździć, Bela, chodź. Staram się jeździć tak, żeby było wszystko ok, bo nie chcę się tam narażać naszym służbom i tak dalej. No ale no już nie chcę do tego tematu wracać. Ogólnie powiem wam, że Bela, przestań, kombinujesz, chodź, że teraz do Skarżyska też jadę, a tą moją ukochaną, która z takiego nie obrobionego kamyczka robi, teraz zrobiła opala, a coś czuję, że będzie ze mnie diament, no po prostu, no. <laughs> Bo ją kocham bardzo, no. Jest naprawdę, jest wyjątkowa dla mnie i w ogóle wyjątkowa jest w ogóle. I się nie martwcie o alimenty, alimentów tam nie będzie, ponieważ dlatego, że polegasz. Także wszystko jest pod kontrolą i już. O takich rzeczach nie gadajmy, bo to musiałbym tutaj rozkminiać inne takie rzeczy, no. A 24 mam spotkanie. Zgłaszam urlop w tym urzędzie, bo to trzeba zgłosić normalnie, że się jedzie na urlop. Zgłaszam urlop w urzędzie i Na 2 tygodnie do Polski jadę i zaraz po powrocie rozpoczynam pracę. Też, tak jak mówiłem, w szklarni, ale myślę, że jeżeli chodzi o jakość pracy to będzie zupełnie to inaczej wyglądało. Bo tam, gdzie pracowałem, zostałem przerobiony na szaro i biało. I w ogóle. No i pogodę mamy tutaj w Holandii. Taką ładną, proszę bardzo. Słoneczko świeci, chociaż rano troszeczkę deszcz padał. Co tam jeszcze? No i ja nie mogę tak w domu siedzieć, bo normalnie odbija mi palma. Dosłownie, dosłownie nie mogę w chacie siedzieć tak sobie, kurde, wiecie. Także pogoda się robi i biorę się za ogródek, poprawić naszą pracę, moją Justynki i jeszcze na rower siadam i też troszeczkę trzeba zrzucić wagi, bo żeśmy trochę przesadzili ze słodyczami, wiecie, ptasie mleczko, jakieś ciasteczka i tak dalej. Ja tego nie ruszam teraz w ogóle. Kurdera. No. A no i jeszcze raz pozdrawiam wszystkich serdecznie bardzo. Ale się nagadałem jak dziki osioł, no. A jak dzikie osły gadają? Nie wiem. Musiałbym film oglądać IO. Cześć.